Moi drodzy, dosyć późny ten komentarz, ale byłem na filmie Napoleon. Nie ukrywam, że film troszkę mnie zawiódł, ale no nie zawiedliście mnie wy, moi drodzy dziennikarze, którzy rozpisujecie się na temat losowania i ewentualnej grupy, do której trafimy, już jest nazywana grupą śmierci. Przecież ja już wam to mówiłem przed losowaniem, że my do każdej grupy, jakiej trafimy, to będzie grupa śmierci. Tylko zastanawiamy cały czas jedno. Ja wiem, że tam na miejscu czuwają nasi ludzie. Jest tam nasz człowiek Zbyszek Boniek z ramienia również UEFA. I on dba o to, żeby nas szanowali, żebyśmy nie grali z jakimiś ogórasami. I dlatego mamy taką grupę. Zobaczcie, w jakim byśmy byli składzie, jakbyśmy do tych Mistrzostw Europy w końcu awansowali. To się nazywa grupa, no. Z porządnymi drużynami byśmy sobie rywalizowali. Tylko wy zapominacie cały czas o jednym. O fundamentalnym. Nas tam jeszcze nie ma. Nas czekają jeszcze dwa mecze. A te dwa mecze będą dla nas strasznie ciężkie. Nie wiem, na kogo my tam trafić. Na Gibraltar? Z kim my teraz tam jeszcze gramy? Dajcie znać, z kim my tam jeszcze gramy. W każdym razie, z kim byśmy nie grali, to wiadomo, że będzie ciężko. No. Myślcie o tym. O meczach, które są przed nami, a nie o grupie. Bo tam już nasz człowiek zadbał o to, żebyśmy mieli porządną grupę, jak porządna drużyna. No. Nie z jakimiś tam grajkami spod sklepu, tylko naprawdę porządna reprezentacja. No. I o to chodziło. I za to Zbyszku dziękujemy. A teraz nasi do roboty. Pozdrawiam.